O rany, to ja to marzenie moje było. S M czterdzieści dwa byłam w środku. Nie no, tak zmokłam, padał deszcz.
No przecież, że tak.
No. Jeszcze ta tutaj jest.
Tak, to, a to jest, to są nie nasze, to są, to są pożyczone, to, to są pożyczone, no.
To ja wiem, to z Gdyni. Ale to są z Gdyni?
Niby z Gdyni, ale właścicielem jest prywaciarz.
No właśnie, bo ja wiem, że w Gdyni ją widziałam.
No, także tak to... Tu są prawdziwe cuda.
To jest fajna lokomotywa.
No przecież to są dwa pulpity, zmodernizowana. Kwestia jak jest wygodniej praca, że załóżmy są manewrowi, drużyna manewrowa jest po tamtej stronie, to ja jadę, jeżdżę przy ta, na tamtym pulpicie. Jak się zmieniają czy coś, to wtedy, wtedy sobie zmieniam na ten pulpit.
A to jest zmodernizowana, tak?
Tak, tak, to jest zmodernizowana.
A i kiedy ta modernizacja była?
W dwa tysiące czternastym roku.
A, to dawno.
Nie, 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 to tu, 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 tu jest.
Nie, myślałam, że... A, tutaj. A, bo mi chodziło o tą lokomotywę S...
Tu jest bardziej.
S U czterdzieści dwa, tak? To było...
A nie, to jest tu, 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 u nas nie ma.
No, no właśnie, ona była ta teraz, w tym roku chyba, tak?
Nie ma u nas, tak.
Modernizowaną. Ale dobrze, to, to jest super. Bardzo marzenie moje było wejść do tej lokomotywy.
Haha.
<laughs>
No i proszę, ale proszę bardzo, płyta, płyta grzewcza, można sobie zrobić tego.
O, można sobie zrobić obiad.
A co tu jest? To jest chłodziarka.
Zrobię zdjęcie jeszcze. Gdzie ja byłam?
Mamy o, podgląd.
Aha, co się dzieje na to?
Kamera z przodu, kamera z tyłu. Widać e, kamera jako lusterka. O. Także to bardzo pomaga, bo jak się przód wychyla z lokomotywy tego, tu z hali, to kamera pierwsza widzi, czy ktoś mi wchodzi, czy nie.
A, no tak, tak. I sto dwadzieścia jedzie najwięcej?
Nie, to jest tylko prędkościomierz sto dwadzieścia, nie dziewięćdziesiąt.
osiemdziesiąt, tak? A, dziewięćdziesiąt.
To ma, o jest, to jest, to jest.
Pan jeździ na innych lokomotywach też, tak?
W tej chwili już nie.
A nie, tylko na tej jednej?
Tylko, znaczy nie, na tych, albo na, na S M-kach tylko, tak.
Znaczy na tej S M, tak?
To jest lokomotywa spalinowa.
No wiem, wiem.
A tamte to są elektrowozy.
Tak, wiem. Mhm, mhm.
Także
Nie no. I gdzie się siedzi?
to zależy od, od strony, którą, od pulpitu, który się uruchomi.
Obojętnie. Od strony, tak? Mhm, mhm.
Także do manewrów się jeździ, zależy, można i do przodu, i do tyłu, no bo czasami trzeba zepchnąć wagony, więc, więc to jest taka jazda, no, manewrowa typowo, no. Ja już, ja wyszkoliłem maszynistę.
Tak? Na takiej S M?
Oczywiście. Mhm.
Jeździ kobieta?
Jeździ.
S M czterdzieści dwa byłam w środku. Jestem na hali naprawczej, tak jak tutaj widzieliście. Jedziemy sobie powoli. S M czterdzieści dwa.
To już kończę na dzisiaj. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.